Purena. Naprawdę dobre. Dorsz zapiekany z pesto z buraków. Cześć kochani, dzisiaj w nowym filmie pokażę Wam, jak przygotować fantastyczną rybę z pesto z naszej zupy z buraka. Zostańcie z nami i popatrzcie, co będzie nam potrzebne do tego filmu. Na pewno przyda Wam się biała ryba, orzeszki u mnie nerkowca, czosnek, odrobina soku z cytryny, oliwa, sól, pieprz, no i parmezan, jak w każdym pesto. Zaczynamy od przygotowania orzeszków. Musimy je nieco uprażyć na patelni. Nasze orzechy już prawie uprażone. W międzyczasie dodajemy pozostałe składniki. Wystarczy jeden solidny ząbek czosnku, odrobina oliwy z oliwek i sok z cytryny. Trochę soli i pieprzu i podsmażone orzechy. Teraz wszystko zblendujemy, dodamy zupę, krem z buraka, a na końcu parmezan. Jeszcze raz blendujemy. Na końcu dodajemy parmezan i prawie pesto gotowe. Świetne. Popatrzcie, mamy już przygotowaną białą rybę, na którą wyłożymy pesto i wrzucimy na 10 minut do piekarnika, aby pesto z rybą się zapiekły. Około 10 minut, 180 stopni Celsjusza. Popatrzcie, moja ryba już gotowa, minęło 15 minut, potrzebowała nieco więcej czasu, żeby się upiec. Teraz wystarczy ją wykończyć i zaserwować na talerz. Taką rybę możecie podawać z sałatką, z jednym z naszych winegretów, albo użyć do tego jakiegoś ryżu albo makaronu.
Smacznego. Kochani, dajcie znać w komentarzach, jak wyszło Wasze danie, czy Wam smakuje, czy jesteście zadowoleni i napiszcie, jak Wy wykorzystalibyście naszą zupę krem z buraka. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć! Będziesz potrzebować białą rybę, bazylia, orzechy nerkowca, sok z cytryny, czosnek, sól, pieprz oraz jedno opakowanie przecieru z buraków marki Purena. Purena. Naprawdę dobre.